Weronika Jaworska, witam i zapraszam na wtorkowe wydanie Informacji Telewizji Gorzów. Hala sportowo-widowiskowa przy ulicy Słowiańskiej rośnie w oczach. Trwają ostatnie wylewki betonu i wykańczanie elewacji. Zajrzeliśmy z kamerą do Areny Gorzów, aby udokumentować zmiany w tej dużej miejskiej inwestycji.
Aktualnie prowadzimy pracę na wszystkich frontach, od terenów zewnętrznych przez końcówkę elewacji. Również trwają prace wykończeniowe hali głównej. Przygotowujemy się do montażu krzesełek. Elementy trybun są zakończone. Jeśli chodzi o samą halę, to jest około 90% prac wykończeniowych. Nie liczę krzesełek. Jeśli chodzi o elewację, na pewno fajnym elementem i przykuwającym wzrok będzie bardzo duży ekran wyświetlający i reklamy, i różne możliwości wyświetlenia. Także to będzie na pewno element przykuwający uwagę na elewacji frontowej. Prawie 1/3 głównej ściany będzie to stanowiła ten ekran. Dodatkowo od wczoraj rozpoczęliśmy montaż tak zwanych żyletek na elewacji, które będą nadawały charakter, bo na dzień dzisiejszy ta elewacja jest na rąbek stojący szara. Będą takie elementy w kolorze takiej rdzopodobnej.
Data otwarcia, my powiedzieliśmy, że to będzie czwarty kwartał. Proszę pamiętać, że zakończenie budowy inwestycji to nie to samo, co data otwarcia dla mieszkańców, tak? To musimy to dobrze zrozumieć, bo oddanie tego budynku, jak widzicie, bardzo dużego, bardzo specjalistycznego też, jeśli chodzi o wyposażenie, to jest też zadanie, które musimy postawić przed zespołem, bo przecież my tak naprawdę dopiero w tej chwili budujemy zespół, który będzie obsługiwał halę, czyli pracowników, którzy będą pracowali na tej hali i musimy ich wszystkich przeszkolić. My zakładamy i w ogóle tak mamy w naszych harmonogramach, że miesiąc to jest taki czas, gdzie my musimy się zapoznać z tą halą, bo żeby tu zrobić pierwszą imprezę, to naprawdę musimy wiedzieć, gdzie wszystko się mieści. Żadnej awarii nie przewiduję, ale gdyby takie było, to my bardzo dobrze musimy tą halę poznać scenariusze, też ewakuacyjne i inne, bo przecież to na hali bezpieczeństwo jest podstawą przy tak dużej hali, która, przypomnę, liczy ponad 5000 ludzi. Z zapytań, które spływają do nas, bo przychodzi bardzo dużo zapytań od różnych firm eventowych, a także organizatorów wszelkich wydarzeń sportowych, kulturalnych, koncertowych, kabaretowych, no to mogę powiedzieć tak, że pewnie by nam niedziel zabrakło, żeby tutaj w przyszłym roku na tej hali się mogło to wszystko wydarzyć. Ale no my przede wszystkim pamiętajmy, że hala jest zarządzana przez spółkę, że tu w tej chwili opracowujemy bardzo drobiazgowy biznesplan przedsięwzięcia na następny rok, 24 i ten kwartał, bo będziemy chcieli, żeby przede wszystkim gorzowianom pokazać możliwości tej hali. Więc ten pierwszy kwartał to założyliśmy sobie wspólnie tutaj z miastem, że przede wszystkim halę chcemy pokazać mieszkańcom. Co mieszkańcy tak naprawdę, co my tu wybudowaliśmy i czemu ma tu służyć. I chcemy pokazać te wszystkie jej funkcje i możliwości, a więc i tą sportową, i tą widowiskową, i też troszeczkę kulturalną, bo też będzie można tu organizować duże, mówię duże imprezy kulturalne i też gospodarczą. Więc najpierw chcemy pokazać gorzowianom, a później, no to już komercyjnie, bo takie to będzie też zadanie, będziemy organizować koncerty. Natomiast no przede wszystkim ludzie będą tu przychodzili na wydarzenia sportowe, bo to jest hala sportowa, nie zapominajmy, więc liczę na to, że ona się zapełni właśnie głównie kibicami sportowymi. Mówię tu o piłce ręcznej, mówię tu o koszykówce, mówię tu o futsalu, ale też dopytują się o halę siatkarze. Myślę, że dużo się będzie działo na tej hali i to jest właśnie moje marzenie, żeby było tak jak na Słowiance, żeby każdy dzień był pełen parking przed tą halą i przed Słowianką.
Wakacyjne granie to genialna wakacyjna inicjatywa. Od 26 czerwca do 25 sierpnia czeka nas trzecia edycja programu, do którego dołącza coraz więcej klubów sportowych. O co chodzi? To proste. W poniedziałki będzie golf, we wtorki taniec, w środy piłka nożna, w czwartki koszykówka, a w piątki siatkówka plażowa i beach tenis. Wakacyjne granie jest dla starszych i młodszych. To idealna forma spędzania czasu dla rodzin i przyjaciół oraz okazja do nawiązania nowych znajomości. Wszystkie wydarzenia są bezpłatne.
Chcemy ogłosić kolejną, trzecią już edycję wakacyjnego grania. Jest to oferta sportowa dla osób dorosłych, dorosłych z dziećmi. Powstała we współpracy z miastem Gorzów, klubami sportowymi i z inicjatywy radnego Rady Miasta Piotra Wilczewskiego. Co roku oferujemy ciekawą propozycję różnych dyscyplin sportowych.
Cieszymy się niezmiernie, że po pierwszej edycji, w której brał udział tylko jeden klub Stilon Gorzów, co roku zwiększamy tą liczbę dni, kiedy prowadzone są zajęcia. W zeszłym roku mieliśmy tylko siatkówkę jeszcze i koszykówkę. W tym roku mamy zaplanowane dla naszych mieszkańców 5 dni zajęć, także każdego dnia mieszkańcy mogą przyjść do naszych gorzowskich klubów i wspólnie uprawiać sport i spędzać cudownie wakacyjne dni. W poniedziałki zajęcia z golfa na polu golfowym, we wtorki Salsation na Orliku przy Trzecim Elo. W środę zapraszamy wszystkich na stadion przy ulicy Olimpijskiej na zajęcia z piłki nożnej. W czwartek koszykówka na boiskach przy szkole SP numer 10. Natomiast w piątki zapraszamy na zajęcia siatkówki plażowej, a także tenis plażowy na boiska przy Kukule.
Zachęcam na piłkarską środę.
Ulica Olimpijska. Zachęcam dorosłych, dzieci, kobiety, bo jak wzorem poprzednich lat na pewno zorganizujemy treningi dla każdego. Nikt nie będzie się tam nudził, to będą naprawdę dobrze, dobrze przepracowane godzinki.
Serdecznie zapraszamy we wtorki, godzina 19, liceum numer 3 na Orliku. To będzie więcej sportu, tańca, rozluźnienia ciała, różne takie nie dla osób powiedzmy poniżej 14 roku życia.
Zapraszamy w każdy poniedziałek na golfa. Ja wiem, że wielu mieszkańców Gorzowa jeszcze na polu golfowym nigdy nie było, w związku z czym serdecznie zapraszamy. Od 12 do 14 w każdy poniedziałek wakacyjny. Będzie czekał na Was trener, będziecie mogli pograć w golfa, potańczyć tutaj, ponieważ seniorzy również będą z nami, jak co tydzień. Od 12:30 do 14 również mamy seniorów. Oni się tutaj bawią świetnie, także golf dla każdego w każdym wieku, zapraszamy serdecznie.
Chciałbym wszystkich mieszkańców serdecznie zaprosić na zajęcia siatkówki plażowej na boiska przy ulicy Czereśniowej Piłsudskiego przy restauracji Domowa. W piątki o godzinie 18 będą prowadzone zajęcia właśnie siatkówki plażowej oraz coraz bardziej popularnej dyscypliny tenisa na piasku. Będziemy posiadali paletki, będzie odbijanie przez siatkę. Myślę, że to będzie świetna okazja, żeby wypróbować coś innego. Zajęcia będzie prowadziło dwóch instruktorów siatkówki plażowej i jeden instruktor tenisa na piasku.
Cieszymy się, że możemy drugi raz wziąć w tej super inicjatywie. Cieszymy się. Zajęcia o godzinie 19 przy ulicy Towarowej. Mamy tam super obiekt, kilka koszy, prowadzimy zajęcia rodziców razem z dziećmi. To jest najważniejsze, bo prowadzimy zajęcia w grupie od 4 lat. Wychodzimy z założenia, że wzorcem ruchowym dla dziecka jest rodzic, także zapraszamy razem rodziców, razem dzieci. W każdym roku życia rodzic może przyjść z dzieckiem. My mamy kilku trenerów, rozdzielamy na grupy wiekowo, niektórzy tam jeszcze umiejętnościami też rozdzielamy, także fajnie się będziemy bawili, będzie muzyka, zabrać ze sobą tylko uśmiech, my cały sprzęt mamy.
Miasto Gorzów i spółka Inneco zamontowały w przestrzeni publicznej 4 nowe urządzenia AED. To łatwy w użyciu specjalistyczny sprzęt do defibrylacji. W razie nagłego zasłabnięcia i zatrzymania krążenia może uratować życie.
Już są AED, automatyczne defibrylatory zewnętrzne. Jest to wspólny projekt spółki Ineko z Urzędem naszego miasta. Jakiś czas temu przygotowaliśmy, już zamontowaliśmy na kilku budynkach takie kosmiczne zielone kapsuły. Były one do tego czasu puste, od kilku dni zmieniło się to. Zamontowaliśmy już te urządzenia AED, urządzenia ratujące ludzkie życie. Swobodny dostęp do takich urządzeń jest bardzo ważny, ponieważ w nagłym zatrzymaniu krążenia defibrylacja wykonana w ciągu 3 do 5 minut znacznie, w ciągu 57% zwiększa szanse na uratowanie ludzkiego życia. Co jest bardzo ważne właśnie, żeby był swobodny dostęp do urządzeń. Przekazaliśmy już 4 takie urządzenia.
Lokalizacja została wybrana w taki sposób, aby właśnie dostępność dla mieszkańców była swobodna. Pierwsza lokalizacja jest to budynek przy ulicy Teatralnej, przy budynku naszej spółki. Kolejne urządzenia znajdują się przy ulicy Targowej, budynek Gorzowskiego Ośrodka Technologicznego. Trzecia lokalizacja jest to budynek przy portierni bramy wjazdowej na cmentarz komunalny. Czwarta lokalizacja, budynek Ineko RCS przy ulicy Podmiejskiej, baza transportowa PKS. Obsługa tych urządzeń jest bardzo prosta, jednak zależy nam na przekazaniu jak największej wiedzy i świadomości dla naszych mieszkańców. Wspólnie z Radiem SK i z Harcerską Grupą Ratownictwa Medycznego przygotowujemy cykl szkoleń. Pierwsze szkolenie odbędzie się już w najbliższą środę, 28 czerwca. Startujemy o godzinie 9. Zapraszamy serdecznie. Będzie to przy ulicy Targowej, przy budynku Gorzowskiego Ośrodka Technologicznego. Jest to pierwszy z cyklicznej akcji, którą przy każdym urządzeniu, które zamontowaliśmy, będziemy przygotowali takie szkolenia. Pomysł narodził się, gdy mieliśmy wewnętrzne swoje szkolenie w Ineko dla pracowników. Szkolenie z ratownictwa medycznego, pierwszej pomocy. W tym momencie narodził się pomysł przy rozmowach z ratownikami medycznymi. Rozmawialiśmy po prostu, jest tego bardzo mało w naszym mieście, a ogólnodostępnych znajdują się również w galeriach, firmach, ale one nie są zawsze dostępne. Te urządzenia, które zamontowaliśmy, będą dostępne dla wszystkich mieszkańców 24 na dobę.
Zajęcia jogi w malowniczym parku przy Muzeum Lubuskim w Gorzowie cieszyły się niesłabnącym zainteresowaniem. Kontakt z naturą i głęboki relaks w towarzystwie śpiewu ptaków okazał się strzałem w dziesiątkę. Ostatnie muzealno-jogowe spotkanie ze względu na Dzień Ojca dedykowane było wszystkim tatusiom.
To zajęcia podstawowe dla wszystkich, dla różnych zaawansowanych i niezaawansowanych, bo wiemy, że osoby tu przychodzą pierwszy raz, więcej, bo tu świeże powietrze, nie tak ćwiczyć, jak zrelaksować, odpocząć, pooddychać. No i potem warsztaty, zabawy, można odwiedzić muzeum też za darmo. Pierwsze co, to daje relaks, tak, zrelaksować, odpocząć głową, bo wszyscy dużo mają pracy, dzieci, stresu i to nie uważają na swoje ciało, na swoje myśli. I tutaj można najpierw być w chwili tutaj i teraz, nie? Żeby pooddychać, no i być tutaj i teraz. <laughs>
Mnie nic nie skłoniło, tylko mnie córka skłoniła na Dzień Ojca. Myślę, że jakoś tam sobie poradzę.
Ten slogan mnie zachęcił, żeby zabrać tatę na Dzień Taty, w prezencie ofiarować mu coś nowego, bo jest pierwszy raz. Ja jestem drugi raz, ale też lubię bardzo jogę i chciałabym przekazać ją seniorom.
W biurze poselskim poseł Krystyny Sibińskiej przy Wełnianym Rynku 12/3 w Gorzowie Wielkopolskim rusza stała i bezpłatna pomoc prawna dla mieszkańców miasta. Będzie udzielana od lipca w każdy wtorek.
Od lipca uruchamiamy bezpłatne porady prawne. Porady prawne będą w naszym biurze co wtorek w godzinach 13-14. Będziemy prosili o zapisy pod telefonem 732 922 633, ewentualnie na maila sibinska.krystyna@gmail.com. Oczywiście te wszystkie dane podamy na naszych mediach społecznościowych. Porady prawne będzie prowadził pan mecenas Artur Dejnowicz i bardzo dziękuję za to, że chciał się zaangażować. Ja w czasie moich dyżurów poselskich mam często takie sprawy, które bez prawnika nie mogą się rozwiązać. Formuła porad prawnych, myślę, że jest to taka formuła, która będzie mogła podpowiedzieć wielu zainteresowanym osobom, jak dalej powinny się poruszać po tym naszym skomplikowanym systemie prawnym. I tutaj dzięki poradom pana mecenasa mam nadzieję, że wiele spraw będzie udawało się popchnąć do przodu i skierować na właściwe ścieżki.
Zapraszam wszystkich serdecznie na porady, wszystkie osoby te, które mają problemy, tudzież niejasności dotyczące kwestii prawnych. Zarówno mówimy o każdej praktycznie dziedzinie prawa, ale przede wszystkim prawa spadkowego, prawa rodzinnego, prawa cywilnego, prawa administracyjnego. Wiemy, jak niż w tym kraju to prawo jest skomplikowane, ile jest zawiłości, tak więc mam nadzieję, że uda nam się wspólnie tutaj rozwiązać, a przynajmniej nadać właściwy bieg tym sprawom. Tak więc serdecznie zapraszam w każdy wtorek o godzinie 13-14 po uprzednim zapisaniu się w biurze poselskim pani poseł.
Dziękuję za uwagę. Na następne informacje Telewizji Gorzów zapraszam już jutro o godzinie 17:30. Do zobaczenia.